Cześć kochani, wiem, długo nas nie było, ale chciałbym tak szybko wyjaśnić Wam, czym to było spowodowane. A spowodowane było to poszukiwaniami uzyskania najlepszej jakości dla naszej artystycznej twórczości. No i pomyśleliśmy sobie, że dosyć już walenia głową w ścianę. Czasami tak jest, że człowiek wali głową w ścianę, ta ściana dalej stoi i należy naszym zdaniem zatrzymać się na chwilę, odejść od tej ściany, popatrzeć na nią z zupełnie innej perspektywy i może nagle się okaże, że, okaże, że przy tej e, ścianie, w którą cały czas waliliśmy, jest jakieś przejście obok. Dotychczas e, pracowaliśmy w bardzo małej, okrojonej e, grupie twórców, e, no bo przecież ja sam byłem od takich multizadań. O, począwszy od tego, że grałem w tych produkcjach, poprzez re-, reżyserię, taką ogólną organizację i realizację, po postprodukcję, czyli montaż, kolory i tak dalej. Jasiek dbał o obraz, czyli operatorkę, również i dźwięk w miarę możliwości. No i, i Mariusz, z którym współtworzyłem na dobrą sprawę, współtworzę ten kanał od samego początku, który dbał o taką warstwę tekstową i starał się w miarę możliwości realizacyjnej zrobić to jak najlepiej. Oczywiście byli to byli też ludzie dobrej woli, które, którzy pomagali nam w, w, w budowaniu całego konceptu Kwiatki Polskie, między innymi Marcel, czy, czy Michał, czy Mateusz, czy, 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 czy Paulinka. No i wszyscy dokładali od tego, dokładali do tego swoją, swoje zdolności, robili to jak najlepiej, żeby tą jakość uzyskać. Po wykonaniu piętnastu filmów stwierdziliśmy, że nie chcemy iść do przodu, tylko chcemy iść w górę. No i pojawił się taki koncept zrobienia pierwszego krótkometrażowego filmu profesjonalnego. Nie chciałbym wspominać tutaj o fabule, dlatego że wiem, że ściany na na YouTubie ściany mają uszy, dlatego wiem, że kilku twórców buszuje po internecie, szukając inspiracji, żeby coś wziąć, potem podpisać się pod tym i mówić, że to oni od samego początku to wymyślili. Dlatego nie chciałbym takiej fabuły zdradzać stricte, ale chciałbym powiedzieć, jakie osoby też dołączyły do tego projektu. I to być może byłoby dla Was gwarancją takiej jakości, którą chcemy wykonać. Takie nazwiska to Ireneusz Czop, Lech Dyblik, Ola Pisula, Paulina Nadel i sztab operatorów, realizatorów po filmówce absolwentów. Więc tak byśmy chcieli to zrealizować.
Oczywiście zaczęliśmy kombinować, jak to najlepiej wykonać i to wszystko łączy się z, z, z finansami. Potrzebujemy czterech tysięcy, żeby w pełni zrealizować taką naszą wizję artystyczną. Nie czujcie się oczywiście zobligowani, bo wszyscy wiemy, jakie są czasy i dlatego trudno nam prosić Was o cokolwiek, ale pomyśleliśmy sobie, że ten kanał stworzony jest na szczerości i takiej normalności, więc wiedzieliśmy, że też się nie obrazicie, jeżeli Wam coś takiego zaproponujemy. W zamian za to e, chcielibyśmy zaproponować Wam oczywiście, w zamian za tą pomoc, e, chcielibyśmy zaproponować Wam e, konsultacje online z możliwie z, z każdym, kogo sobie wybierzecie z naszej, z naszej ekipy. Takie konsultacje online operatorskie, czy aktorskie, czy produkcyjne, czy scenariuszowe. Śmiało, śmiało będziemy chcieli Wam w tym pomóc w zamian za to wsparcie oraz oczywiście zaproszenie na premierę oraz bankiet, Czy, czy, czy na przykład też wrzucenie logotypu waszego w końcowe, w końcowe napisy, czy waszego imienia i nazwiska po prostu. Tak, jak, tak jak wspominałem, oczywiście czasy są trudne, więc nie chciałbym, żeby to zabrzmiało jak szantaż emocjonalny, że chcemy was, od was pieniądze i, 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 i tyle. Chciałbym, żebyśmy po prostu wykonali coś fajnego, a myślę, że ten projekt jest naprawdę wyjątkowy, bo porusza bardzo fajne wartości, takie ciepłe i też ten projekt jest nowatorski. Dlatego jeżeli w miarę możliwości możecie nam pomóc, to zapraszam Was na zrzutkę. Link jest w opisie. Ściskam Was mocno, pozdrawiam i mam nadzieję, że do zobaczenia na premierze. Trzymajcie się w tym trudnym czasie. Buźka!